Zalew Sulejowski, potocznie nazywany Zalewajką, to akwen, na którym spędzamy większość naszego żeglarskiego życia. Położony jest około 60 km na południe od Łodzi. Jego długość to 17 km, szerokość około 2,5, a średnia głębokość 3,5 metra. Otoczony pięknymi sosnowymi lasami, piaszczystymi brzegami, przyciąga miłośników żeglarstwa i sportów wodnych z całej Polski. W niektórych miejscach piaszczyste wydmy, porośnięte karłowatą sosną, tworzą prawie nadmorski krajobraz, co czyni akwen jednym z najładniejszych sztucznych zbiorników w Polsce.
No i witamy na zalewie. Piąteczek. Po południu jesteśmy. No dzisiaj przyjechaliśmy trochę później, ale zaraz wychodzimy. Elżbieta jak zwykle tam swoje chowa do lodóweczki. Wszystko, no bo jest cieplutko jeszcze dzisiaj, bo jutro już tak nie będzie podobno. Ale w każdym bądź razie na razie mamy pogodę ładną i uciekamy. Też na Jerzynową, bo wiatr będzie podobny jak w zeszłym tygodniu, tylko że silniejszy o wiele jutro.
Chcesz to, czy nie? Ja
<laughs>
Dobrze, trzeba koło wyjąć wreszcie. Mamy bez tego koła. Kotku, może jak wyjmiesz go, to nie zakładaj, tylko tą kulturę ci sięgnęłam, żebyś...
Koło już sięgnięte, także jacht zaopatrzony w środki ratownicze i możemy sobie teraz spokojnie płynąć.
Jeszcze mieczyka możemy wypuścić, bo mamy
Na foczku, także
sobie będzie cały.
i bez pośpiechu. Jak to Korycki mówi, pośpiechem się brzydząc. Bez plasterka cytryny oczywiście, bo jestem na antybiotyku. Tym razem nie ścigają nas żadne czarne chmury, tak jak w zeszłym tygodniu. Spokojnie, wiaterek mamy też fajny. Na samym foczku. Generalnie pół wiatr. No, całkiem ładny wiaterek. No, mamy ładny wiaterek. A z tyłu goni nas Tomuś z Ewą.
Z Ewą.
No my też! A akurat się spotykamy przed przerwą, bo znowu nas długo nie będzie. No nie, przez miesiąc nas nie będzie.
No ale...
Ale widzę, że nowy nabytek masz, tak? Nowy nabytek.
Co to jest? A, na Jarzynową.
A na Jarzynową.
A na rejs, na morze.
A, no na słone.
Gdzie stoisz? W Polsce założyłem, żeby nie siadały <laughs> na kogucie.
No, Tomek regatuje. Jak powiedział, pierwszy dzień opływa nową łódkę.
O.
Zresztą zawsze miał zacięcie trochę regatowca, także będzie zadowolony.
Nawet na optymiście pływał. No nie?
Tak. No to żegnamy na razie. A my przed siebie. No i Zarzęcin. Także niedługo już będziemy. No, jesteśmy już niedaleko brzegu. Teraz obserwacja, czy miejsce jest wolne, do którego chcemy podejść. I za chwilę odpalamy silniczek. A jeszcze chwilkę. No, Bosmanie, obserwujcie, obserwujcie tam.
Bliżej.
Dobrze, że mamy wiaterek.
Pyszny.
Możemy podejść sobie blisko na żagielku.
Cieplutki.
Trochę go wybierzemy, bo zmieniamy kierunek, to coraz bardziej ostro. Idziemy. A, jeszcze chwila. Jeszcze kapeńkę niech nas podwiezie. A teraz dmuchło ładnie znowu.
Pycha. No może w tym roku tak cieplutko jak w tamtym. <laughs> Tak jak teraz.
A słoneczna jak zwykle w słoneczku.
No, myślałam, że przed urlopem odwiedzę, ale
Skąpana. No niestety nie możemy stanąć, bo tam będzie dmuchało prosto na nią. No dobrze, na razie zrobimy przymiarki do uruchomienia silnika.
Się wydaje, no wiesz, jak podpłyniemy bliżej, że tam, jeśli to co myślę dobrze, to że nie ma nikogo, ale no by nie dał, nie? No i na pewno.
Żagielek już zwinięty. No to możemy wrzucać.
Dobra, dobra, niech to nie, bo do końca nam zejdzie.
No już zacumowani. Klar postojowy jest na pokładzie. Jeszcze tylko wiatrochrony, ale to sobie założymy chwilkę później.
Jak zwykle dwie cumki, jedna przy jednym drzewku, druga przy drugim. No dobrze, to na razie. Brzegi się czerwienią, a my już mamy łódkę przygotowaną na warunki wietrzne, postojowe, żebyśmy nie wychładzali się jutro. No już na dworze słoneczko zaszło. No więc po zachodzie słońca trapik w górę. Ela już kolacyjkę szykuje. Jeszcze na dobranoc posłuchajmy tych śpiewów ptaszków. No bardziej skrzek tu jest tych trzciniaków jakiś, ale to do jutra.
No witamy w sobotę rano. A prognoza się sprawdziła. Na zalewie już wieje. A będzie jeszcze bardziej, chociaż już jest nieźle. Tutaj z solarów już pozmiatałem, proszę. Wczoraj posprzątałem, a dzisiaj z drzew ile nawiało tego wszystkiego. No, ale tak to już jest. No niebo, jak widać, różnorakie. Niebieskie też się zdarzają, także może nie będzie tak źle całkiem. Rano tylko w nocy padało nad ranem. U nas wiatru prawie nie czuć tutaj. Nie wchodzi. No to bierzemy się za robienie śniadanka.
Wiaterek przybrał na sile galancie. A to jeszcze nie jest wszystko, co było zapowiadane.
No i zalew się już zaczyna pobielać od grzyweczek. W Karolinowie kajciarze mają używanie. No dzisiaj mogą pływać niestety tylko dobrzy, bo przy tym wietrze to już nie przelewki są. No i pora na kawusie. Dzisiaj mamy szczęście. Pomimo tego zachmurzenia, chwil ze słoneczkiem jest sporo. No i przyszła pora na obiadek. Pod wieczór wiaterek się uspokoił. Już jest godzina 6. Niedawno trochę pokropiło, zgodnie z zapowiedziami ICM-u, bo po 17 mogły być opady deszczu, no i trochę było. A i chmurki, które tutaj nadchodzą, bardziej na deszczowe pasują. Tam przez drzewka też widać ciemniejsze, także może jeszcze... O, już zaczyna właśnie kropić. A że nie oszukuję, proszę, na wodzie widać. Zaczyna padać. No i przyszły takie ciemne chmurki, że trzeba było zapalić światełko. Deszczyk się rozpadał na dobre. Włączyłem nawet ogrzewanko, żeby nam tu zmieniło trochę powietrze. Tym razem kadr jeszcze wcześniejszy. 4:00. Rano oczywiście. Ogrzewanko musi chodzić, bo jednak jest dzisiaj chłodno bardzo w nocy.
No witam, dzień dobry. Co prawda dzień u nas niestety niezbyt sympatyczny. Niebo zasnute chmurami. Wiaterek no będzie, całe szczęście, będzie można sobie na żaglach wrócić do portu. Ale temperatura no nie powala, nie powala. Zobaczymy. Elżbieta już oczywiście na spacerku. Będziemy musieli chyba wcześniej wyjść i popłynąć do portu. Jackowi się zaciął miecz i mają problemy, więc spróbuję, zobaczę. Może trzeba będzie pod wodę zejść, chociaż no pogoda nie zachęca. No to na razie. I jesteśmy już w drodze powrotnej. Wiaterek całkiem, całkiem. Co prawda nie taki jak myślałem. Myślałem, że na foczku sobie wrócimy. Te chmurki takie, nie chciałem moczyć. Jak najmniej moczyć żagle, no. Miejmy nadzieję, że za mocno nie popada. No lekko mży bardzo. Nasze miejsce postojowe zostało na co najmniej miesiąc. No więcej, bo tydzień jeszcze, później. Także no długo, długo nie będziemy widzieć zalewu, bo to jest nasz ostatni wyjazd nad zalew przed urlopem. Wiatr dzisiaj bardzo nierówny. Jeśli chodzi o kierunki i siłę. Szkwalisty i do tego zmienia straszne kierunki. No ale sobie dojedziemy do portu wcześniej. Zobaczymy, co tam w porcie, co u Jacka. I będziemy myśleć. Może się pogoda poprawi, bo na horyzoncie jakoś tak troszkę jaśniej. A w mesie przygotowania do obiadu już się robią, widzę.
Mijamy Zarzęcin. Spokojny, cichy. Gdzie te czasy, kiedy ten port żył? Tak naprawdę. A teraz generalnie można powiedzieć, że portu prawie nie ma. A na wysokości naszego portu parę łódeczek tam widzę się bawi. W ogóle w ten weekend ludzi bardzo mało. Łódek pusto. No przy tej sile wiatru to się nie dziwię, że nie chciało i temperaturze, która była zapowiadana. Wczoraj jeszcze fajnie, no dzisiaj już niezbyt sympatycznie powiedział. U nas wszystko już gotowe do wejścia prawie. Jeszcze solarki poskładam przed samym wejściem do portu. No silniczek trzeba będzie przygotować. No dobrze. Solarki poskładane, silniczek już przygotowany, przynajmniej odkryty, no bo przygotowany może jeszcze nie. Podpompować paliwko, opuścić. No widać, że wielu osobom nie chciało się nawet daleko od portu odpływać, bo tak zwana Zatoka Hubala obstawiona. I jesteśmy już przy porcie. Silniczek pracuje. Grocik będzie szedł w dół. Musimy mu pomóc troszkę. Dobrze. Psa. I możemy wchodzić.
Teraz bo mnie tak stanęłam.
Chyba widzę jest. Ciekawe, czy Jacek był.
Ja coś idzie. Zasuwa. Chyba się lepiej czuję dzisiaj. Tylko żebym ciebie nie uderzyło. Mogłoby słoneczko zrobić.
No mogłoby, ale
Żeby cokolwiek nawet zobaczył.
a to dopiero mamy podgląd, jak pieniądze ktoś zapłacił,
Kociulku, może później ten bojka, ale dalej się odepnę, wiesz?
czy nie zapłacił, czy coś tam.
O. Wyjść wyjdzie.
Trzecia 30 metrów też może być. Co to za różnica?
Trzeba od środka zobaczyć.
I tak tylko od spodu patrzysz, jeżeli już patrzysz, no. A dno jest ile tam?
Dobra, to jak będziesz gotów, to przyjdź.
Dobra.
Pali.
No i przyszła pora obiadku. Ostatniego naszego.
Przed wyjazdem zaznaczę.
Przed wyjazdem oczywiście. Mam nadzieję, że nie ostatni obiad. Chociaż czuję się, jakbym jadł ostatni. Strasznie.
Trochę ponurkowałem u Jacka, no ale niestety wróciłem na tarczy, nic nie zrobiłem. Nie można się było dostać do tej skrzyni w ogóle.
No i na odchodne pogoda psikusa nam płata. Cały czas co chwila jakiś deszczyk. Już się przygotowałem, żeby pakować. Pianka prawie wyschła. Wyszedłem tam toaletę oporządzić. No to mi deszczyk zmoczył. No ale to w domu wysuszę. Ale nie mogę porządnie posprzątać łódeczki. Chciałem ładnie przemyć pokład. Widać, że natura chce za mnie zrobić sama to. Ostatnie nasze chwile. A jeszcze troszkę posiedzimy. Może poczekamy, aż się rozpogodzi, przestanie padać. Pozbieramy wszystko i będziemy uciekać. No i łódeczka już oporządzona. Jeszcze tylko chlusnę wodą tam, spłuczę. Wszystko zabrane. To co, żegnamy się na miesiąc. Cały, nawet ponad. Dobrze ponad. No i na koniec, jak odjeżdżamy, to się zrobiła całkiem ładna pogoda. No to tą ładną pogodą żegnamy Sulejów.